Cholera. O, moja noga. O kurde, muszę się po... O. Kurde. Dobra, nie no, muszę wstać. Trochę się przesunę. O. Kurde. O. W ogóle wszystko mnie trochę boli. Kurde, nie wiem dlaczego. Czuję się, jakbym oberwał, jakbym oberwał piorunem. Ale przez jakiś pewien czas mnie to nie bolało, bo tak jakbym nie żyłem, ale to chyba nie wa- to chyba nie od tego. Ale ty. Skądś kojarzę to miejsce. Skąd tylko... Skąd ja je kojarzę? To jest to mie... Co? Nie, nie. Sko... Przecież... Przecież ja byłem... Przecież ja byłem gdzieś indziej. Co, co się... Jak? Nie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Pamiętam, tu mój syn stał naprzeciwko mnie, ja byłem tutaj. A teraz niczego nie ma. A po drugie to coś jest wyłączone. I to jest dziwne. I tutaj nie ma żadnych klonów, ani nic. Dziwne, ale no. Dobra, ale muszę do... Muszę jakąś broń znaleźć, czy cokolwiek. Kurde, oby, może moje rzeczy są u Vladimira jeszcze tam. Pójdę sprawdzić. O kurde, tylko takie coś znalazłem. Niby jakaś amunicja tutaj jest, ale niedużo chyba. Dobra, sprawdzę, czy, czy strzela. Dobra, podejdę trochę dalej. Okej. To tak. No to.
O kurde. Tylko trochę amunicji znalazłem, ale no... Wydaje się nawet dobra amunicja. Wydaje się, nie wydaje się zła, więc chyba będzie git. Dobra, nieważne. Muszę się stąd jakoś wydostać. Tylko kurde. Jak jako bez jakiegoś statku czy coś, tak trochę przypał moim zdaniem tak lecieć. Albo auta. Ej, ale przecież Vladimir miał tu jakieś tam auta. Przecież powinny być. A, a najwyżej po prostu pójdę gdziekolwiek, gdzieś indziej poszukać. Dobra, no nic. To lecę, muszę być przygotowany na wszystko, więc idę. Dobra. Teraz tak. Muszę się przygotować, bo nie wiadomo, kogo tu spotkam, czy w ogóle kogoś tu spotkam. Vladimir, pamiętam, coś mi się przypomina, tylko nie wiem co. Ała, moja głowa. Kurde. Kurde. A, moja głowa. Ale boli. Kurde. A. A kurde. <coughs> Kurde. Co się dzieje? A. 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 A, a kurde. Boli. Coś mi się przypomina. Kojarzę ten ból. Ten ból to chyba jest... Jak mam, jak mi się wspomnienia przypominają. Tylko... Ja, tylko, że jak... Tylko, że chyba to nie są moje wspomnienia. Tylko chyba kogoś innego, bo... Tak boli. A! Moja głowa! A! A! Ale boli. Kurde. Muszę usiąść. Muszę usiąść. A, muszę się położyć. O Jezus. O, moja głowa. Ale bolało. Okej. Okay. Muszę wstanąć, wziąć broń i iść. Cholera. Dobra, muszę, wiem co zrobić, żeby się auto pojawiło. Okej. Dobra.
Kurde, i teraz powinno się to zaświecić. Ale nie wiem, czy to się... bo to jest już pewnie stare. Nie wiem, ile, ile może to być. Choć mi się wydaje, że tylko chyba minuta minęła, odkąd ja umarłem. Choć z tego, co mój ojciec mówił, to minęło dużo czasu. No nic, muszę czekać. Dobra. Yy, włączyło się. Mnie teraz tylko ciekawi, gdzie jest auto. Ym, tak, nawet logicznie, żeby tędy się nie dało wyjechać. Dobra, pójdę może tędy. Nie wiem, zobaczę. Dobra, okej, czyli... O! Co się pojawiło? Albo tu po prostu cały... O, kurde, głupie auto. Albo to cały czas stało. Tylko że... Kluczyki mi potrzebne. Okej. Zamek przestrzelony. Ja muszę magazynek przeładować. I wsiadamy. No to jedziemy w takim razie. Okej. No jedźżeż ty gruchocie jeden. Hamulce. Nie wierzę. Dobra. No nic. Wiem, jak oni tu mogą jeździć. Dobra, jadę.